Chcielibyśmy przede wszystkim pokazać, jak Politechnika Śląska się rozwija w ostatnich czasach, w jaki sposób nasze priorytetowe obszary badawcze są implementowane, ale chcemy się też w sposób szczególny pochwalić naszym udziałem w Uniwersytecie Europejskim Eureka Pro, stąd też w Staff Weeku bierze udział wielu gości z różnych właśnie uczelni Eureka Pro. Nie tylko, ze względu na to, że tradycyjnie zapraszamy gości z całego świata. Tutaj rzeczywiście będziemy mieć reprezentantów różnych kontynentów i chcielibyśmy im również właśnie pokazać nasz Uniwersytet Europejski, chcielibyśmy ich zachęcić do współpracy. Takiej współpracy będziemy poszukiwać.
We are always open for new initiatives and proposals, and uh, we are not, we are, we are developing, we didn't stop, and uh, we are moving and developing our higher education as well as research. And that's why uh, all the representatives of Ukrainian universities are here.
Staff jest okazją do spotkania się, do wymiany doświadczeń, do poznania się, do budowania pola do współpracy. Staramy się za, zapraszać nowe uczelnie, natomiast również z tymi uczelniami, z którymi współpracujemy regularnie, jest to okazja do spotkania face to face.
Definitely it's fruitful, especially also for us administrative staff. We here, we acquire experience to go back home and implement and make better our job. And, uh, um, you know, it's a very good opportunity to learn.